Masz stary piec, nieszczelne okna lub nieocieplony dach? W ramach programu Czyste Powietrze możesz kompleksowo zmodernizować swój dom z dużym dofinansowaniem, które znacząco odciąży koszt Twojej inwestycji. Nowe zasady programu obowiązujące od marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku umożliwiają uzyskanie nawet do stu czterdziestu tysięcy trzystu złotych netto dofinansowania na modernizację domu. Najpierw bezpłatnie oszacujemy, ile możesz otrzymać. To realna szansa na cieplejszy dom, niższe rachunki i koniec problemów ze starym źródłem ogrzewania. Z dofinansowaniem możesz sfinansować wymianę pieca na pompę ciepła, kocioł na pelet czy drewno zgazowujące, a także termomodernizację, ocieplenie ścian, dachu, wymianę okien i drzwi. W zależności od Twoich dochodów możesz uzyskać nawet sto procent kosztów netto. Jako beneficjent opłacasz tylko V A T. W Expert Team najpierw bezpłatnie oszacujemy Twoje możliwości. Zlecimy audyt energetyczny, a później pomożemy w skompletowaniu dokumentów, a następnie razem z Tobą złożymy wniosek do odpowiedniego operatora. Potem kompleksowo zrealizujemy Twój projekt. Kliknij dowiedz się więcej i zostaw kontakt. Odezwiemy się do Ciebie i sprawdzimy, z jakiego dofinansowania możesz skorzystać i co konkretnie da się zrobić w Twoim domu.